Kurde, nie włączyłem tego gówna. No i moja postać. Zajebista laska. Blondyna. Statystyki. Tak, wybrałem. Szczęście 7, zawsze dużo wybieram. Agility 5, inteligencja 7, charyzma 5, endurance 5, perception 6, siła 5. Skills wybrałem speech, energy weapons i science. Perks, trigger, discipline, że wolniej strzelam, ale bardziej dokładnie. I Wild West Surrender, no zobaczyć różne dziwne rzeczy. O, general anything. O, dzięki.